Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w grze Farming Simulator 25. No i dzisiaj widzimy się na mapie Hagenstedt. No i ktoś zapyta, no okej, no ale po co? Skoro kiedyś tą mapę pokazywałeś w tym farmingu. Ano dlatego, że to nie będzie prezentacja mapy, a takie coś w rodzaju luźnego gameplayu. Otóż jest to mapa, na której sobie z widzami razem gramy na live'ach właśnie na multiplayerze. I stwierdziłem, że w sumie nie byłoby to takim głupim pomysłem, oczywiście jeżeli będziecie chcieli, żebym co jakiś czas po prostu wstawiał filmy z tej mapy, w sensie z tego save'a, jak sobie gramy i żebyście sobie zobaczyli, czekaj, co tam się działo, dlaczego to jest niebieskie? Czekaj, czekaj, od razu zobaczę, co tu się stało. Bo update mapy robiłem, a to tekstura się zbugowała. Słoma to jest? No chyba słoma. Dobra, jakiś bug, widzicie, tekstura jest niebieska z daleka, XD. Ta, to wszędzie widzę. A, to pal licho. Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie stwierdziłem, że kurde, jeżeli będziecie oczywiście zainteresowani, to chciałbym zrobić taką serię takich luźnych gameplayów właśnie z tego save'a. Przy okazji bym wam opowiadał, co się zmieniło na live'ach, bo jeżeli ktoś na live'ach nie siedzi, to nie będzie wiedział. Ale to wszystko zależy od was. A na początku chciałbym tylko prosić o łapkę w górę, o subskrypcję, a jakiś komentarz również potem pod materiałem właśnie z opinią, czy chcielibyście coś takiego co jakiś czas oglądać, co kilka dni na przykład, no nie wiem, na przykład raz na tydzień odcinek z takiej oto serii. Zobaczymy. No i dobra, myślę, że najpierw wam pokażę gospodarstwo, bo na pewno nie każdy z was je widział. Oczywiście myślę, że gospodarstwo z Hagenstedtu każdy dobrze zna, ale na pierwszy rzut oka widzicie, tutaj mamy jakieś takie szklarnie. Tutaj mamy naszą szklarnię grzybów sobie tutaj, czy szklarnię, tutaj mamy produkcję grzybów, sobie tworzymy tutaj grzyby enoki i boczniaki, proszę zobaczyć, jak się one produkują. Trochę ich mamy już wyprodukowanych, więc będzie co sprzedawać zimą. Mamy również tartak, w którym produkujemy deski, belki i długie deski oraz cieśle, w którym robimy meble. Także jakieś fabryczki już na start mamy. Mamy też duże zadłużenie swoją drogą, bo czekaj, finanse. Bo mamy ponad pół miliona długu jeszcze i gramy na najtrudniejszym poziomie trudności, więc zanim się to spłaci, to wiecie, troszkę to potrwa. Tutaj nasza beczka do wody. Tutaj oczywiście gospodarstwo. Tutaj w środku w tej hali nic nie ma, więc tu nie ma co pokazywać. Tutaj mamy zasadzone już świerki, bo tutaj na tej mapie można sadzić świerki, więc tutaj sobie drzewka powoli będą rosły. Tam stoi ciągnik z prasą. Może to prasowanie dzisiaj ogarniemy albo coś innego, zobaczymy. Jeszcze jak widzicie mamy aktywowaną misję. Może wezmę tryb latania, będzie szybciej. Tutaj jest właśnie ten cieśla i tu jest ten tartak. Takie malutkie fabryczki, ale sobie coś tam produkują. Co jeszcze mamy na gospodarce? No mamy tutaj generalnie na przykład pielarkę, mamy tutaj sprzęt do transportu drewna, mamy do karczowania, mamy siewnik, mamy rozrzutnik nawozu, mamy sadzarkę do drzew, mamy pług, mamy kultywator, taką właściwie, nie, to jest, Jezu, przepraszam, to jest wał. To jest wał. Tu mamy przyczepę do bel, tu mamy trochę beli schowanych, jak widzicie w magazynie, na sprzedaż będą.
Mamy taką przyczepkę na palety typowo. Tutaj nic akurat nie ma, tu w tej hali też nic nie ma. Tu, a nie, tu mamy jakieś palety z nasionami. Ja nawet nie wiedziałem, że tu palety z nasionami mamy schowane, ty. Yo! To aż otworzę tą halę, żeby tutaj nie zapomniał o tym. O kurcze, pieczone. Nieźle. Tutaj oczywiście będą buraki, ziemniaki może w przyszłości, jak będziemy robić. Tutaj mamy trochę jajeczek. Tutaj się nam produkują jajka, jak widzicie. W silosie też trochę rzeczy mamy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, widzicie, mamy trochę jęczmienia, mamy trochę owsa, sporo pszenicy, sporo rzepaku, troszkę sorga. Więc coś tam w tym silosie mamy. Mamy trochę diesla też w beczce. Tutaj mamy taką bekę na diesel. O, proszę bardzo. Tutaj mamy widły, jakieś obciążniki, jakieś palety na wapno, header, kombajn stoi, mamy ciągnika takiego Zetora. Oczywiście mamy Zetora Majora, również małego, starego, klasycznego. Mamy taki stary samochodzik. Mamy kultywator. Tutaj jest właśnie nasz Fiat z prasą. Jeszcze mamy John Deere'a tutaj ze zbieraczem kamieni. Oraz tutaj mamy taki oto ciągnik z przyczepą właśnie z sorgiem. I to jest właściwie wszystko, jeśli chodzi o sprzęt, co bym chciałby wam pokazać. I myślę, że... Czy jeszcze coś tu... A! Jeszcze jedna rzecz. Tutaj mamy posadzone bardzo dużo sosen, jak widzicie. Jeżeli one już trochę urosną, to zrobimy sobie tutaj przycinkę. Więc myślę, że całkiem spoko. No i mamy kilka pól. Tu, tu, te, tu trzy, tu jedno i jedno jeszcze tutaj. Więc jak widzicie, troszkę tutaj rzeczy ogarniętych mamy. Dobra, myślę, że wyłączę tryb latania. Lecimy do misji. Znaczy, dokończymy tą misję. Musimy zwieść to sorgo. A to sorgo właściwie gdzie mamy zawieźć? Do młyna zbożowego. Dobra, także jedziemy z tym oto sorgiem. No i właśnie, to będzie taka luźna seria, bardziej pogadankowa, myślę. Więc dlatego właśnie będę czekał w komentarzach na wasze opinie. Co sądzicie o tym, czy chcielibyście coś takiego oglądać, czy nie. Zobaczymy w ogóle, ile za to sorgo dostaniemy, bo ta misja... Za samą misję nie dostaniemy zbyt dużo, 2750, ale może za samo sorgo jeszcze z tysiak wpadnie, czy coś, to by fajnie było, nie? Również na tym save'ie pozbierałem już wszystkie podkowy, więc dodatkowy milion i tak mieliśmy zarobiony, jakby nie patrzeć. Więc fajnie. I cóż, i tak sobie będziemy właśnie gierczyć, nie? Co chciałem powiedzieć? Chciałem, na moment, kiedy nagrywam, ogólnie na testach są aktualizacje moich map, na których dodałem nowe uprawy. Jeżeli ktoś nie widział tych nowych upraw, to polecam obejrzeć odcinek, gdzie te uprawy prezentuję, czyli lawendę, mak, proso, fasolę i soczewicę, ponieważ myślę, że będą to dosyć ciekawe uprawy, szczególnie lawenda, która mi się osobiście bardzo podoba. A, widzę, że tekstury distance się coś pomieszały, bo mapę update'owałem przed nagraniem tego odcinka, pewnie po prostu Teksturki się pomyślałem, a pal licho, to nie jest akurat problem. Jezu, gdzie ja jadę? Miałem do młyna jechać, Boże. Się zagubiłem. Już jedziemy na młyn. I właśnie mam nadzieję, że na moment, kiedy to oglądacie, to już te update'y macie dostępne. Przynajmniej na to liczę. I że już możecie się właśnie cieszyć tymi nowymi uprawami, bo są one dosyć ciekawe. W międzyczasie oczywiście tworzę również Wolę Zabierzowską, więc jeżeli ktoś nie wbija na live'y, to nie wie, ale na live'ach jakieś postępy pokazuję. No i również nagrywam co jakiś czas odcinki z... Gdzie ja to właściwie? Z Work in Progress właśnie nad tą mapą, nie? Więc zachęcam obczajać, bo troszkę tam jest pokazane. Dobra, zaraz jest ten młyn. Zobaczymy, co z tego da. A następnie myślę, że zajmiemy się prasowaniem. Dokończę to prasowanie, bo mamy 3 pola do sprasowania. Oczywiście nie wszystko ogarnę dzisiaj, bo to będzie taki może trochę krótszy odcinek, bardziej taki testowy, bo chciałbym zobaczyć, czy tego typu seria by wam się spodobała, taka luźniejsza. I również, jeżeli by się wam spodobała, to możecie w komentarzach na przykład dawać jakieś tematy do poruszenia, jeżeli bym uznał, że na dany temat mogę się wypowiedzieć, bo wiadomo, nie na wszystkie będę gadał. Ale jeżeli na któryś temat by chciał się wypowiedzieć, to żeby było o czym gadać na tym odcinku, no to kurczę, czemu nie? Dobra, zobaczmy, ile tego sorga da. 8 stów! Plus 72 euro jeszcze. Nie, nie tak źle. Zawsze parę groszy jest, nie? Zawsze parę groszy mamy na konto dodatkowych, więc fajnie. Dobra, lecimy na gospodarkę, odstawić przyczepę i ciągniki i wtedy siadam do Fiata Gry i lecimy pobelować trochę tej słomy. Bo misji żadnych innych nie ma z żniw już chyba, nie? Zbiór szpinaku, tu jest zbiór pasternaku i buraka, to nie. Czekajcie. Nie, nie ma nic ciekawego. Jest za... O kurcze, pieczone! Ale duża misja z zasiewem, ty. No, no, no. 12 tysięcy, ale nie, no bo na nasiona będę musiał wydać. Nie, dobra, bo się nie opłaca. Zapomniałem, że za nasiona muszę płacić. Gdybym miał nasiona w pakiecie, to spoko, nie? Ale muszę zapłacić za nasiona. To trochę lipa. To jest właśnie problem, nie? W tych misjach, bo według mnie powinno być tak, że misje same przyznają potrzebną ilość siewu na dane pole, albo powinno być tak, że po prostu siewnik jest z automatu uzupełniony w jakiś tam sposób, nie? I po prostu, wiecie, ten siew wam nie znika. Coś takiego powinno być według mnie, no bo co to za sens robić misję kogoś, skoro ty musisz wziąć swój siew, nie? Jakby takie trochę z czapy to. Niedopracowane według mnie, no ale co zrobić?
Nie zwracajcie też uwagi, że miejscami mogą być jakieś dziwne rośliny, tak na przykład tam na tej ziemi rosną, bo ten save był konwertowany z wersji 1.0 do 1.1, a nie chciałem nowego save'a zaczynać, więc musiałem mapę trochę przerobić. W sensie mapy nie ruszałem, ale ruszałem save'a. Grzebałem w plikach i tak dalej, żeby działał, więc dlatego wygląda jak wygląda. No ale i tak udało mi się go uratować na szczęście, więc straty nie ma. Dobra, odstawmy ciągnik i lecimy prasować, myślę. Dobra. Nie konsola, dajcie mi Fiata. I odpalamy. Mam nadzieję, że ta słoma rzeczywiście działa, że to nie jest bug jakiś. Tak, jako słoma jest to wykrywane. Dobra, super. Czyli błędu nie ma. Elegancko. Dobrze dla jego w takim razie. Tutaj słoma pozostawiona. Kto tu tak zostawiał? Bo tu któryś z moich widzów, chyba Misiek tu ostatnio siał, z tego co pamiętam. Czy siał, Boże! Prasował, no tak się nie robi. To nie może takie rzeczy być zostawiana. Tutaj każdy gram się liczy. Tym bardziej, że nie mamy hajsu zbytnio. A chciałbym ten kredyt spłacić, żeby potem kupować nowe pola, prawda? Więc myślę, że wiecie, o co chodzi. Oczywiście zapraszam również na live'y, na których gramy na tej mapie. Możecie grać, jeżeli widzu, możesz grać razem z nami. Dużo modów tutaj nie mam. Mam tutaj kilka modów raptem tylko na tym save'ie. Bez DLC-ków praktycznie. Gram tylko na Precision Farming i jeżeli będziecie chcieli, to dorzucę kiedyś Straw Harvest. Więc nawet konsolowcy mogą grać, jeżeli by mieli taką ochotę, bo nie ma modów, które są niedostępne na właśnie konsolę. Także wszyscy będziecie mile zdecydowanie widziani. Dobra, dojadę na koniec, pojedziemy już na tą stronę. Parę belek będzie. Więc elegancko. Dobra, ale tu jest kopiec słomy. Ja pierdzielę. Potężny. Potężny kopiec słomy. Dobra. Mamy wzięte wszystko, lecimy dalej. Taka prasa Gewejl, bo czemu nie? Mi się ona osobiście podoba, fajna praska. Włączmy automatyczny zrzut może. Nie będę musiał otwierać klapy za każdym razem. Dobra. Lecimy dur. A i tu w ogóle trawy nie ma. Czekaj. Naprawimy to, bo pamiętam, że po update'cie się to właśnie popsuło.
Zaraz tu damy, albo damy tu ziemię po prostu i tyle. Oj, oj, oj. Tutaj gdzieś dałem dirta? Nie, to nie był mój teren, więc chyba się nie zrobiło. Dobra. Super. Tutaj zróbmy tak na oko chociaż. Dobrze. Dobrze. Dobra. Jest git. Teraz to jakoś wygląda. Wtedy wyglądało to trochę gorzej, musicie przyznać. A teraz jest już w porządku. Dobra. Lecimy dalej. Trzeba tu ten temat ogarnąć i zrobić porządek na tych polach, bo potem wjedziemy tu kultywatorem next time, nie? A to już na live zapewne. Już zapewne na live się tutaj damy. Oczywiście zboża też będziemy sprzedawać, ale na zimę, także trochę kaski wiedzie. Także mówię, zapraszam im więcej was, tym lepiej, ponieważ wtedy możemy więcej rzeczy robić na raz. Można też robić misje, więc dzięki temu gospodarstwo będzie szybciej spłacone. Bo na przykład jak ktoś będzie w międzyczasie robił misję, to zawsze parę te tysiączków na konto wpada, nie? Co jakiś czas. Więc myślę, że spoko. Ojej, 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 ojej. Dobra, co? Pchnij, opchnij. Dobra. Nie wnikam. <laughs> Jak on to złapał, to ja nie wiem, ta praca. No i w ogóle powiedzcie, co sądzicie o tych pasach słomy. Według mnie one są za szerokie zdecydowanie w tym farmingu. Nie wiem, dlaczego aż tak szerokie to jest. Dziwnie to wygląda. Chociaż chyba, że tak jest w rzeczywistości. Nie wiem, może się nie znam. Nie mam pojęcia. Może jest to realne, a po prostu ja jestem głupi i czegoś nie wiem. Nie mogę tego wykluczyć absolutnie. Dobra, tutaj jeszcze parę grządek zostało, że tak powiem. Tej słomy. Jeszcze belkę chyba uformuję jedną tutaj na tym polu. A może nie? Zobaczymy. Dobra, tu jeszcze trochę zostało. Dobra, jeszcze tu mamy. Dobra. No w razie co mogę rozładować nieskończoną, nie? Ale jeszcze na szczęście jedno pole mamy do obskoczenia, więc wiecie, więc luz. Więc luz, dobra, mamy 94%. O Jezu. Oczywiście nie zahaczyłem. Bo jak żeby inaczej. Dobra, weźmy, zbierzmy to. I ktoś by też pewnie spytał, kurde, dlaczego gram na tej mapie, nie? A z kilku powodów. Po pierwsze, nostalgia do Hagenstedtu, jaką mam, bo mam dużą nostalgię do tej mapy. W 13 uwielbiałem na niej grać. Po drugie, prostota. Ta mapa jest prosta, nie jest jakaś wydziwiona. Może trochę wygląda biednie miejscami, ale według mnie dodaje to jej uroku. A po trzecie, no to właśnie, czy dobra, no po drugie właściwie ta prostota, nie? Przede wszystkim. Ja nie lubię zbyt skomplikowanych map, tak szczerze powiedziawszy, które są jakieś, wiecie, rozbudowane, jakiś dziki teren czy coś. Nie, tak, teraz mi się nie chce takich grać. Wolę właśnie takie prostsze mapki tego typu.
Dlatego wybór padł właśnie na Hagenstedt. No tutaj też muszę to naprawić, bo nie zauważyłem, że taki mankament tu był. O. No. Elegancko. Teraz mamy to naprawione. Lecimy na kolejne pole, bo mamy je tam na górce. Jeszcze tam zaczniemy prasować. Może nie wiem, czy obskoczę całe pole dzisiaj. Koniecznie, ale przynajmniej zaczniemy, bo tu mówię, to jest taki bardziej odcinek pilotażowy, którym chciałbym zobaczyć, czy będziecie taką serią zainteresowani w ogóle, bo ja bardzo chętnie bym coś takiego nagrywał, ale pod warunkiem, że będzie się to oglądało, że będą jakieś wyświetlenia, łapki w górę i tak dalej. Może umówmy się, że jeżeli będzie 15 łapek w górę pod tym filmem, jeżeli byłoby 15 łapek i bym widział, że jakieś sensowne wyświetlenia to ma, to będę mógł to ciągnąć dalej, taką serię, ale to mówię, wszystko zależy tylko i wyłącznie od was. Dobra, jesteśmy na miejscu docelowym i odpalamy prasę i tutaj. Trzeba tutaj trochę poprasować. Zebrać tej słomy, bo słoma będzie oczywiście na sprzedaż. Taki jeden balot to są ponad 200, jakby nie patrzeć. Przy dobrej cenie chyba nawet. Czekaj. Ceny słoma. U szczytu 48, no właśnie, czyli jeden balot to jest tam 4000... Nie jest 5000 litrów? To jest 5000 litrów, no właśnie, czyli to jeden balot to jest przy dobrych wiatrach 250 euro. Więc kurczę, no da się troszkę zarobić na tej słomie. No nie? A trochę tych bel jeszcze mamy już w szopie pochowanych. Na tym polu trochę tego da. Także no... Ile? No tak myślę, że z 10 tysiączków zarobimy na sumie dodatkowo. Jak, albo i więcej, może z 15 nawet, nie? Nie pamiętam też, ile dokładnie tych beli już mam schowanych. A ile mamy właściwie, no bo przypominam, że to jest nasze gospodarstwo wspólne, to sam tutaj nie działam na tej mapie, tutaj razem z moimi widzami, których serdecznie pozdrawiam. Sobie tutaj farmingujemy, nazwijmy to. Tutaj ogólnie zostały dodane niby jakieś jeziorka w aktualizacji, ale nie wiem za bardzo gdzie. Zastanawiam się gdzie. Gdzieś tu niby zostały dodane. Chyba że jako budynek placeable. Czekaj, może do postawienia. Jak ma się DLC, to może wtedy. Nie, tu jest obora. Są budy dla psów. Są pszczoły. Nie, chyba nie. Są ogrodzenia.
A chyba nie ma. Kurczę, nie wiem teraz. Musiałbym sprawdzić, bo nie wiem też, czy można tutaj normalnie łowić rybki, nie? No, ale też nie każdy ma to DLC do łowienia ryb, więc też nie będę go odpalał na save, więc w sumie po co się zastanawiam nad tym? Nie wiem, nieważne. Po co mi odpalać DLC, którego niektórzy nie mają i wtedy nie mogliby grać. A nie o to chodzi. Ja chcę, żeby jak najwięcej osób właśnie na tym save'ie mogło ze mną sobie pogierczyć, jakby miał taką ochotę. Dobra, przejedziemy jeszcze z 2-3 paski, myślę. I będziemy ten epizod kończyć. Mówię, to będzie taki krótszy odcinek dla sprawdzenia, czy coś takiego byście chcieli w przyszłości widzieć na kanale. A jeżeli tak, to będziemy się nad tym zastanawiać. Tutaj do roboty zawsze coś akurat na Hagenstedcie jest, więc o to by się nie trzeba było martwić. Kontest zawsze jakiś będzie. Czy to sprzedaż, nie wiem, grzybów, czy to teraz prasowanie, czy coś innego jeszcze. Zawsze jakieś zajęcie będzie. Kurde, trochę tej słomy jest tutaj, wam powiem. No, trochę jej tu daje. Bardzo dobrze. To mi się podoba. Będzie pitos dodatkowy dla nas, no nie? Będzie to dla nas dodatkowy pitos. Dobra. Nawrót i lecimy z powrotem. Właśnie, jak tu się wyłącza te tramlinesy? Jak ktoś może? Gdzie to było? Ścieżki technologiczne. O, właśnie. Nie chcę ścieżek technologicznych. To samo tutaj. Brak. O Jezus! Oj, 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 oj! Boże jedyny. Czekaj. XD. No czekaj, zaraz to wyłączę. Bo ja nie chcę ścieżek technologicznych, żeby mi się generowały. Wyłącz. Wyłącz. Nie wiem, czy to wyłącza je faktycznie. I tu to samo. Brak. Dobra, ja ich nie chcę. Bo i tak, jak będziemy chcieli, to będziemy robić po swojemu, nie? Jakbyśmy robili jakieś opryski kiedyś czy coś. Albo inne tego typu rzeczy. Także nie będziemy tego psuć. No tutaj malutko słomy leżało, no ale spoko. Przejedziemy ten pasek, jeszcze jeden z powrotem i będziemy, myślę, na dzisiaj kończyć ten epizod. To tak jak właśnie, tak jak mówiłem, będzie on po prostu krótszy. Do testów. Jest tu jakiś licznik bel w ogóle? 70 bel już wyhodowaliśmy tą prasą i wszystkie na razie są u nas na gospodarce, czyli mamy już 70 bel na sprzedaż. Okej. No całkiem sporo. Czyli czekaj, 10 bel, zakładając, że jedna by kosztowała 250, to jest 2,5 tysiąca. Czyli już mamy 17,5 tysiąca. No dobra, licz, 17 tysięcy już mamy w sumie. Ty.
No to 20 koła będziemy mieli gdzieś ze słomy. No całkiem nieźle. Muszę przyznać, że całkiem nieźle to jest. No. Fajnie. A, jeszcze tutaj chciałem wyłączyć. Dobra. Tak. Tak to się kończy gapiostwo, nie? Dobra. <laughs> Mamy zebrane. I dokończymy ten pasek i kończymy epizod dzisiejszy, słuchajcie. Także tak to będzie wyglądało. Oczywiście w razie co przyszłe epizody mogłyby być nieco dłuższe, jeżeli będzie oczywiście wola, jeżeli będzie wola do ich nagrywania z waszej strony. Czekaj. Dobra. Skończmy przejazd. A! Za szybko, za szybko, za szybko. Jeszcze trochę siatki nam zostało, na szczęście nie muszę jeszcze dokupywać, no ale jak będzie trzeba, to już się dokupi, nie? Dlatego mamy ten samochodzik też. Nie wiecie, jakieś siatki czy coś, jak będzie trzeba kupić, to się dokupi bez problemu. Nie będzie z tym problemu. Dobra, wyłącz prasę. Zostawiamy sprzęt i gitara. Zapisujemy. Zapisujemy i cóż. To było na tyle w dzisiejszym epizodzie. Mam nadzieję, widzu, że miło spędziłeś czas oglądając ten film. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. I cóż, czekam na wasze opinie, czy chcecie więcej epizodów z tej serii. Do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć.